Sponsorem wiadomości jest restauracja Bistro pod Aniołami.
Bistro pod Aniołami. Jeżeli w jedzeniu szukasz magii. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowe menu stworzone przez wyjątkowych ludzi.
Bez huku armat, karabinów i fajerwerków. Bez tradycyjnej bitwy. Trzynastka okazała się pechowa dla Dni Twierdzy Nysa. Więcej na ten temat w dalszej części serwisu. 5 czerwca, Marcin Miłkowski, witam Państwa w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. 4-milionowa dotacja dla nyskiej Bazyliki powtórnie przyznana.
Każda jedna inwestycja, co by nie robił, jest inwestycją, która przynosi miejsca pracy.
Wypadek masowy nad Jeziorem Nyskim. Na szczęście to tylko ćwiczenia.
U nas pływają 4 jednostki pasażerskie. Jak to się mówi, więcej potu w ćwiczeniach, mniej krwi w boju.
W tym roku to już nie dni, ale dzień Twierdzy Nysa. Bez ognia, dymu, fajerwerków, armatnich wystrzałów i karabinowych salw. Po prostu bez wielkiej bitwy. Tym razem impreza odbędzie się nie na przedpolu fortu numer 2, ale na Nyskim Rynku. Jedyne co zostało to niezmienny termin. Ostatni weekend lipca.
Bitwa o twierdzę Nysa przez lata była wizytówką miasta i przyciągała rzesze widzów z kraju i z zagranicy. W rekordowym roku, jak wspomina Krzysztof Herman, ponad 10 tysięcy osób. W inscenizacji nawiązującej do oblężenia Nysy przez wojska napoleońskie w 1807 roku brały udział grupy rekonstrukcyjne z całej Europy, od Polski i Czech poczynając przez Ukrainę i Litwę, aż po Francję, Belgię i Niemcy. W sumie, jak choćby rok temu, około 500 żołnierzy. 13. edycja będzie jednak znacznie skromniejsza.
Będzie impreza w rynku, kilkugodzinna. Bitwy samej nie będzie, natomiast chcemy się pokazać mieszkańcom w centrum miasta.
Bo wojny w rynku nie sposób prowadzić. Przed publicznością zaprezentuje się zaledwie około 100 żołnierzy. Zaprzyjaźnieni wrogowie z całej Polski i goście z Czech. Prawdopodobnie rozbity zostanie także obóz.
Będzie parada, będzie musztra, będą scenki różne bitewne.
Ale i tak na Forcie Drugim odbędzie się feta, bo choć dni twierdzy nie ma, to jest okazja do świętowania.
Tutaj też chcemy zrobić obóz, bo akurat w tym roku przypada 10. rocznica powstania naszego oddziału I zapraszamy nasze zaprzyjaźnione wojska, jakby niezależnie od Dni Twierdzy Nysa będzie to jakby równoległe spotkanie, no i przy okazji będzie nas może troszkę więcej.
Zmiana formuły podyktowana jest względami finansowymi. Gmina Nysa przez kilka ostatnich lat imprezę organizowała w ramach wsparcia pozyskiwanego ze środków pomocowych. Te jednak się wyczerpały. Tymczasem koszt organizacji 3 dni imprezy oscyluje w kwocie 350 tysięcy złotych.
W tym roku całość imprezy jest finansowana bezpośrednio z budżetu gminy. Tegoroczna impreza, myślę, że się zamknie w granicach 50 tysięcy złotych.
Dni Twierdzy Nysa do pierwotnej formuły mają szansę powrócić w 2014 roku. Gmina Nysa wraz ze swoim partnerem Kędzierzynem Koźle pozyskała bowiem dofinansowanie z rezerwy Urzędu Marszałkowskiego. Realizować mają wspólny projekt, który przede wszystkim obejmie właśnie organizację bitwy, ale również działania promocyjne.
Podczas dzisiejszej 35. sesji Rady Miejskiej było naprawdę gorąco. Pod ocenę radnych poddano wykonanie budżetu gminy Nysa za rok 2012. Radni głosowali także w sprawie udzielenia z tego tytułu absolutorium dla burmistrz Nysy. Tymczasem punkt 9 porządku sesji, czyli dotacja dla Nyskiej Bazyliki, nie wywołała żadnej dyskusji.
Ocena wykonania ubiegłorocznego budżetu gminy Nysa i podjęcie uchwały w sprawie absolutorium dla burmistrz Barskiej przebiegły w bojowej atmosferze. Wzajemne oskarżenia, walka na argumenty i śmiech – tak w skrócie można opisać to, co działo się podczas tej części sesji. Radny Satora zarzucał radnym Ligi Nyskiej, że dziś są przeciwni budżetowi, który sami zatwierdzili.
To jest wasz budżet. Czemu dzisiaj krytykujecie? Co się stało przez te miesiące? Polityka, amnezja?
Wszystko, co powiedział radny z Ligi odnośnie tworzenia budżetu, jest nieprawdą i proszę, i przyjmowania budżetu na 2012 rok jest nieprawdą. Proszę się zapoznać z protokołem z sesji budżetowej.
Czy to polityka, czy amnezja, sprawozdanie finansowe oraz z wykonania budżetu gminy Nysa za 2012 rok zatwierdzono. Podobnie radni głosowali również w sprawie przyznania burmistrz absolutorium. Zarówno w jednym, jak i w drugim głosowaniu przeciw opowiedzieli się tylko radni Ligi Nyskiej Danuta Wąsowicz-Hołota i Piotr Smoter.
Z racjonalnego punktu widzenia, ktoś, kto kończy rok budżetowy potężną nadwyżką finansową, nadpłynnością rzędu prawie 10 milionów złotych, jednocześnie mówi, że musi zamykać szkoły, albo zwyczajnie kłamie, albo manipuluje, albo robi z nami i z naszymi pieniędzmi co chce. Dlatego głosuję przeciw, bo nie zgadzam się na taką politykę.
Jednym z argumentów za przyznaniem 4 milionów dotacji dla rzymskokatolickiej parafii pod wezwaniem świętego Jakuba i świętej Agnieszki w Nysie był impuls inwestycyjny, jaki mają wywołać prace renowacyjne.
Każda jedna inwestycja, co by nie robił, jest inwestycją, która przynosi miejsca pracy, która napędza gospodarkę, bo tam pracują ludzie, którzy zarabiają, którzy później wydają na konsumpcję. To się po prostu to koło kręci. Jeżeli są inwestycje, jest dobrze. Jeżeli inwestycji nie ma, nie ma miejsc pracy.
Zlecenia przy remoncie kościoła najprawdopodobniej otrzymają specjalistyczne firmy z innych miast, które nie zatrudnią osób z lokalnego rynku pracy.
No nie muszą to być miejsca pracy dla mieszkańców gminy, bo my przecież nie jesteśmy tylko zasklepionym społeczeństwem, żyjemy w kraju, który się nazywa Polska.
Głosujący przeciwko przyznaniu dotacji dla Bazyliki, radny Satora zarzucił swoim kolegom, że wydanie 4 milionów złotych z budżetu gminy, w której stopa bezrobocia sięga 23% i gdzie z braku pieniędzy likwiduje się szkoły, jest nie do przyjęcia.
Radni są, takie odnoszę wrażenie, że radni są oderwani od tej nyskiej rzeczywistości, od tej nyskiej biedy. Ogromne bezrobocie, ogromna bieda. Budżet jest zadłużony, nie domyka się, nie sprzedaliśmy terenów inwestycyjnych. Mamy 13 milionów w związku z tym deficytu. A tutaj kolejna inwestycja, którą ma sponsorować miasto. Miasta na to nie stać.
Przeciw zagłosowało tylko dwóch radnych, Wiesław Tokarz, który bezskutecznie proponował konsultacje społeczne w tej sprawie, i właśnie Jan Satora, od początku przeciwny przyznaniu dotacji. Warto przypomnieć, że pod koniec ubiegłego roku Kuria Opolska zakupiła w Nysie budynek wartości przeszło 1,5 miliona złotych, gdzie powstać ma niepubliczna katolicka szkoła podstawowa. Oznacza to, że instytucje kościelne mają pieniądze, jednak nie zdecydowały się na sfinansowanie choćby części wkładu własnego planowanego remontu kościoła, zwracając się do gminy o całą potrzebną do spełnienia warunków unijnych kwotę 4 milionów złotych.
Nad Nyskim Jeziorem odbyły się manewry ratownicze Gracja 2013. Impreza organizowana przez Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe oraz Państwową Straż Pożarną. Była to pierwsza tego typu akcja przeprowadzona na Opolszczyźnie.
W ćwiczeniach polegających na ewakuacji ludności ze statku wycieczkowego uczestniczyli Wodno-Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, Państwowa i Ochotnicza Straż Pożarna, policjanci sezonowego ogniwa wodnego Komendy Powiatowej w Nysie, ratownicy medyczni oraz studenci PWSZ-u z kierunku ratownictwa medycznego oraz bezpieczeństwa wewnętrznego.
Założeniem ćwiczenia było to, że na statku naszym flagowym tutaj Jeziora Nyskiego w maszynowni wybucha pożar.
Na płonącym statku znajdowało się 31 osób, z czego 10 wyskoczyło do wody.
Następnie WOPR przy współpracy z Państwową Strażą Pożarną, wykorzystaniem sprzętu motorowodnego oraz innego wyposażenia rozpoczął ewakuację osób, które wskoczyły do wody. Następnie ratownicy wodni przy wykorzystaniu łodzi motorowej oraz łodzi ratowniczo-gaśniczej, która ugasiła Zagrażający w maszynowni pożar ewakuowali 20 osób znajdujących się na pokładzie, następnie statek został odholowany.
Podczas działań ratowniczych okazało się, że jedna z 10 płynących osób zaginęła. W związku z tym do akcji wkroczyła grupa wodno-nurkowa Państwowej Straży Pożarnej, która przeczesując rejon Jeziora Nyskiego wyciągnęła zaginioną osobę i przekazała ją w ręce ratowników medycznych. Tego typu symulacja była przeprowadzona na Opolszczyźnie po raz pierwszy.
U nas pływają 4 jednostki pasażerskie, jak to się mówi, więcej potu w ćwiczeniach, mniej krwi w boju i one się udały, naprawdę jestem zadowolony, bo akcja była sprawna, nie wszystkie służby wiedziały dokładnie, co się będzie działo, pewne założenia zostały utajnione, także mówię, poszło to na żywioł i wyszło to w sposób profesjonalny zrobione.
Rolą ratowników wodnych oraz instruktorów WOPR-u było zapewnienie bezpieczeństwa wszystkich uczestników ćwiczeń. Osoby, które brały udział w symulacji wypadku jako poszkodowani, byli kursantami, którzy ostatnio zakończyli drugi stopień kursu ratownika wodnego.
Bardzo dobre, bo praktyczne i mam nadzieję, że dobrze przygotują ich do tego typu sytuacji w przyszłości, których mam nadzieję będzie jak najmniej. Jestem bardzo z nich dumny i dzisiaj potwierdzili, że zasługują na to, żeby tak było.
Mieliśmy specjalnie stroje przygotowane na to wszystko. Mieliśmy również przygotować się nie tylko fizycznie, a psychicznie. Bo to nie można też tylko powiedzieć, że to jest wyskok do wody i po prostu pływają nam motorówki nad głowami.
Podczas przeprowadzanych ćwiczeń musieli wcielić się w różne role.
Jestem nieprzytomny, miałem czerwoną kartkę, której ratownicy mieli mnie przyjąć jako pierwszego. Bo jako osoba nieprzytomna nie jestem w stanie dojść do koła lub jakiegoś sprzętu ratowniczego, więc do mnie specjalnie wyskakiwał ratownik z skutera, który mnie przywiózł na plażę.
Najmłodszy z kursantów biorący udział w symulacji miał 12 lat.
Fajnie, bo można było popływać w jeziorze i ten. Najpierw to byliśmy na basenie 2 godziny po weekendy, a potem już jak przyszliśmy na jezioro, to nawet nie było pianek, to bez pianki do wody weszło.
Jak mówią funkcjonariusze policji z Komendy Powiatowej w Nysie, takie symulacje są bardzo potrzebne, ponieważ w ten sposób sprawdzana jest współpraca służb ratunkowych. Jest to także ostateczny sprawdzian przed rozpoczynającym się sezonem.
O porządek, bezpieczeństwo w ruchu wodnym będą dbali policjanci sezonowego ogniwa wodnego z Komendy Powiatowej Policji w Nysie. Także takie manewry jak najbardziej są potrzebne. Oczywiście nie chcielibyśmy uczestniczyć w takich akcjach, które miałyby wystąpić na naszym Jeziorze Nyskim i nie chcielibyśmy tego, jednakże to będzie na przyszłość na pewno owocowało dobrą współpracą.
Podczas ćwiczeń żadnej osobie nie stała się krzywda. Miejmy nadzieję, że służby ratunkowe będą miały okazję wyjeżdżać na tego typu akcje tylko wtedy, gdy będzie to symulacja, a nie prawdziwe zdarzenie.
We wtorek około południa komisja kierowana przez naczelnika Wydziału Rolnictwa i Ochrony Środowiska Starostwa Powiatowego w Nysie udała się na składowisko przy ulicy Saperskiej. Na miejscu potwierdzono, że odpady, co do których były podejrzenia, to rzeczywiście eternit zawierający azbest.
Eternit na składowisku stał od miesięcy, bo prowadząca je firma Eurosegra nie zdążyła go wywieźć, gdy skonfliktowany z nią właściciel terenu w marcu bez ostrzeżenia go zamknął. Wczoraj starostwo powiatowe skontrolowało składowisko i zobowiązało obie strony do współpracy przy usunięciu azbestu.
Obecny dzierżawca, jak i właściciel troszeczkę wymijająco mówili, kto jest jakby właścicielem tego nagromadzonego azbestu. Jest on dosyć dobrze zabezpieczony faktycznie, nie stanowi zagrożenia dla środowiska. Wykazano faktycznie 5 europalet, na którym został zeskładowany azbest, jak i kilkanaście big bagów, gdzie został również zgromadzony azbest. Jednak ustaliliśmy, że do 18 czerwca ten azbest będzie wywieziony.
Teraz właściciel terenu, jak i sama firma Eurosegra mają czas do 18 czerwca, aby przekazać odpady zawierające azbest odpowiednim placówkom do utylizacji. Teraz właściciel terenu, jak i sama firma Eurosegra mają czas do 18 czerwca, aby przekazać odpady zawierające azbest odpowiednim placówkom do utylizacji. Jeśli nie dotrzymają terminu, starostwo zapowiada skierowanie sprawy do prokuratury.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Na kolejne wydanie wiadomości z naszego regionu zapraszamy już w piątek, 7 czerwca. Do zobaczenia.